Witam w kolejnym odcineczku z Open Ski Jumping. Kolejna skocznia z dziwną nazwą Erzurum HS140. Rum? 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 Czy coś ma to wspólnego z alkoholem? Nie wiem, ale coś mi się wydaje, że chyba to <laughs> będzie ulubiona skocznia Dimitri Wasiliewa. No i zaczyna Noriaki Kasai na tej skoczni z rumem w nazwie. Zobaczmy, jak się spisze i czy nie będę już miał problemów z myszką, bo jeszcze się wam nie chwaliłem, ale próbuję to nagrać chyba czwarty raz, bo coś mi się psuje myszka w ogóle. Nie wiem, czy to myszka, czy coś innego, ale po prostu nie działała za dobrze. No i Dimitri Wasiliew, jego ulubiona skocznia z rumem w nazwie. <laughs> Chociaż mi się wydaje, że on woli czystą. No i 140,5 metra trafił prawie że w HS tej skoczni. Kolejny zawodnik to Simon Ammann. Forma pnie się powoli do góry, problemów z lądowaniem już nie ma. I ładna wysokość, dobrze to wszystko wygląda i 143 metry, to mu daje drugie miejsce póki co. I Manuel Fettner, dawno nas nie było, jego nie było w naszych zawodach. Coś mam problem z wysłowieniem się, ale jest wcześnie rano, nie przejmujcie się i bardzo dobry skok, 143 metry. Daje mu to trzecie miejsce. I mamy pierwszego Polaka, jest Piotrek Żyła. Jak tam jego forma, która niby pnie się do góry, ale potrafi też epicko zepsuć skok. A teraz? Teraz no prawie, że w HS 139,5 metra, no to nie jest zbyt daleki skok. Ale no, kwalifikację mu da jak wszystkim. I Kamil Stoch już na rozbiegu. O, ładne wyjście z progu, dobrze to wygląda. Kamil Stoch leci i 142,5 metra, które to miejsce czwarte mu da to miejsce. No jak na razie Polacy nie najlepiej, mogłoby być lepiej. Dawid Kubacki, różowa strzała polskich skoków. W nim nadzieja. I leci bardzo wysoko Dawid Kubacki. Gdzie on wyląduje? 141 metrów. Całkiem nieźle, całkiem nieźle. I Michael Hayböck. No Polacy jak na razie dosyć słabo. Miejmy nadzieję, że w drugiej serii się poprawią. I Michael Hayböck, bardzo dobry skok to będzie. 143 metry, daje mu to trzecie miejsce. Kolejny zawodnik to Peter Prevc. Spójrzmy, jak skoczy. Czy treningi przyniosły efekty? Bardzo wysoko leci. To będzie chyba świetny skok. 144 metry, daje mu to drugie miejsce. Kto na razie wygrywa? Nawet sam nie wiem. Czyżby Dmitrij Wasiliew tutaj prowadził w tych zawodach? Na tej skoczni z rumem w nazwie? Zaraz zobaczymy. I Andreas Wellinger 138 metrów to jest najsłabszy skok, ostatnie miejsce. Nie, prowadzi Noriaki Kasai odległością 144,5 metra. Świetny skok, Peter Prevc drugi, Simon Ammann trzeci, Michael Hayböck, Manuel Fettner, Kamil Stoch, Dawid Kubacki, Piotr Żyła słabo. Miejmy nadzieję, że się poprawią w drugiej serii. I zaczyna najsłabszy skoczek pierwszej serii, Andreas Wellinger.
Zobaczmy, co teraz pokaże. Tu myślę jakiś wypadek przy pracy, ten poprzedni skok. Teraz już widzimy bardzo ładnie, 143 metry. I oczywiście obejmie prowadzenie póki co. I Piotrek Żyła. Piotrek Żyła, który tutaj jakoś słaby skok oddał w poprzedniej serii. Mam nadzieję, że się poprawi, ale nic na to się nie zanosi. 138 metrów. Dawid Kubacki. Może on się poprawi, może on jakiś rekordzik tutaj strzeli. No, chyba też na to nie wygląda. Jakieś problemy przy wyjściu z progu. Niezły skok w HS, 140,5 metra, daje mu to pierwsze miejsce, ale coś mi się wydaje, że zawodnicy następni skoczą dalej. Na przykład Dimitri Wasiliew, którego to jest ulubiona skocznia, bo lubi rum. A ta skocznia to Erzurum. <laughs> I obejmuje oczywiście prowadzenie. Jest ostatni z naszych Polaków drugiej serii Kamil Stoch. Nie za dobrze, nie za dobrze. Nie wiem, czy mu się uda w ogóle tutaj jakieś dobre miejsce osiągnąć, ale już wysokość obrał. Proszę Państwa, Kamil Stoch 143 metry, dobry skok, obejmuje prowadzenie, więc może jakieś podium się uda tutaj Kamilowi uzyskać. Zobaczymy. Manuel Fettner teraz. Oj, Manuel Fettner, świetne wybicie, ale problemy po wyjściu z progu. No niestety 133 metry. Chyba ostatnie miejsce póki co. Kolejny zawodnik Michael Hayböck. Spójrzmy na jego formę, czy może pojawi się w kolejnych zawodach. Nie wiem, to wszystko zależy od tego, jak będzie skakał. Bardzo ładne wybicie, jest ta wysokość. 140,5 metra. Drugie miejsce jak na razie. No, ciężko mają zawodnicy skoczyć dalej niż Noriaki Kasai, 144,5 metra. Bardzo nam tutaj wyśrubował ten wynik. Ależ teraz nabrał wysokości Simon Ammann. 142 metry. Dobry skok Simona Ammanna, daje mu to drugie miejsce. Peter Prevc. Już zbliżamy się do naszego Noriakiego Kasaiego, który może dzisiaj wygrać. Już, proszę Państwa, ileż on nie wygrał już tych zawodów naszych? Nigdy chyba. Na pewno bardzo by chciał wygrać te zawody. Więc spójrzmy, to jest szansa Noriakiego Kasaiego na złoty medal. Złoty medal Noriakiego Kasaiego, czy mu się uda? Dobre wyjście z progu, niezła wysokość Noriaki Kasai, leci, leci, leć, wszyscy życzymy mu zwycięstwa, 145 metrów, proszę Państwa, Noriaki Kasai rozwala przeciwników, bardzo mu siadła ta skocznia. A myślałem, że bardziej siądzie tutaj temu Dimitriowi Wasiliowi. <laughs> Dimitri Wasiliew, no niestety za dużo tego rumu na tej skoczni wypił. Noriaki Kasai zwycięża, Peter Prevc drugi i Kamil Stoch udało mu się, proszę Państwa, na trzecie miejsce podium dostać. Więc zawody nie takie złe w wykonaniu Polaka. Ale ważne jest to, że Noriaki Kasai wygrywa dzisiejsze zawody. Na pewno się cieszy z tego faktu.
A ja kończę ten odcinek i zapraszam do następnego. Subskrybujcie oczywiście, tam łapeczki w górę możecie dać, komentarz zostawić i elo.